Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj bardzo szybki obiad, w sensie bardzo szybki do przygotowania, bo wykonam tylko kilka prostych czynności na początku, a potem całą pracę przejmie na siebie piekarnik. Takie obiady czasami są bardzo w cenie i często nie prosicie, więc robimy zapiekane udka lub jak dziś u mnie podudzia drobiowe po cygańsku. Bardzo uniwersalne, bo można je podać z wieloma dodatkami. To obiad, po który chętnie sięgam w dni, kiedy nie mam czasu na gotowanie. Całość naprawdę dzieje się tu sama, a ja muszę tylko z wyprzedzeniem pamiętać, żeby mieć albo rozmrożone mięso, albo kupić to mięso w drodze do domu. Reszta wykonywana jest ze składników tak zwanych spiżarkowych, które zazwyczaj w domu są. Kurczak wychodzi pyszny i soczysty. Zainteresowanych serdecznie zapraszam, a przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na www.skutecznie.tv. Zaczynamy! U mnie dzisiaj mniejsza porcja dla trzech osób, czyli dla mnie i dla chłopców. Mąż zawodowo poza domem, więc jemy sami. I stąd właśnie mniejsze naczynie, mniejsze ilości oraz mniejszy piekarnik, a właściwie frytownica, z której będę korzystać. Całość pójdzie bardzo szybko, bo jest to banalnie proste i bardzo szybkie do przygotowania danie. Najpierw marynata. Do miski dodaję pół szklanki koncentratu pomidorowego. Biorę jakiś taki o krótkim, dobrym składzie. Dolewam pół szklanki letniej wody, 3-4 łyżki ostrego keczupu lub innego ulubionego, gęstego sosu pomidorowego. Ja dzisiaj daję 2 łyżki ostrego keczupu i jedną łyżkę sriracha. Jedna łyżeczka mielonej papryki, może być zwykła lub wędzona. Jedna łyżeczka octu jabłkowego lub ryżowego i po solidnej szczypcie soli, pieprzu i ostrej czerwonej papryki, u mnie mniej więcej po 1/4 łyżeczki. Starannie mieszam i odstawiam na bok. Jedną dużą cebulę kroję w cienkie plasterki lub półtalarki. Gotowe? No i mięso. Udka lub jak u mnie podudzia myję, osuszam i układam w naczyniu żaroodpornym. Pomiędzy nimi utykam część cebuli. Ładnie to podczas pieczenia przejdzie cebulką. Następnie całość zalewam przygotowanym sosem. Wpuszczam go pomiędzy mięso i obkładam z wierzchu suszonymi śliwkami. Na tę ilość mięsa biorę mniej więcej 10 śliwek, bez pestek rzecz jasna. I ja każdą śliwkę tnę nożyczkami na mniejsze kawałki, to jest na połówki lub na ćwiartki. I obkładam też plastrami cebuli to mięso z wierzchu. I te dodatki pomieszam tak z grubsza z sosem. Ja zazwyczaj najpierw rozkładam większą część cebuli oraz wszystkie śliwki, po czym delikatnie mieszam, utykając te dodatki pomiędzy kawałkami mięsa. Wycieram brzegi naczynia, dzięki temu będzie łatwiej je później umyć po pieczeniu. I na koniec dokładam resztę cebuli, rozkładam równą warstwą, dociskam do sosu i przypruszam mniej więcej łyżeczką majeranku. Tak przygotowane danie jest już gotowe do pieczenia, chociaż od razu podpowiem, że można je teraz przykryć i wstawić do marynowania do lodówki, na przykład na kilka godzin lub na noc.
Ja, jak wiecie, dziś się spieszę, więc piekę od razu. I teraz tak, ja zazwyczaj piekę te udka w klasycznym, dużym piekarniku. Dzisiaj jednak robię test i korzystam z frytownicy na gorące powietrze. W zwykłym piekarniku wstawiam naczynie do piekarnika i piekę w 180 stopniach Celsjusza przez mniej więcej godzinę, a tak naprawdę do czasu, aż mięso straci surowość i będzie ładnie odchodzić od kości. I tu moja praca się kończy, co jest bardzo fajne, bo ja zajmuję się wszystkimi czynnościami, które muszę teraz wykonać i wrócę, kiedy obiad będzie niemal gotowy. W mniejszym piekarniku piekę to danie w dwóch etapach, jako że jest to frytownica, która działa non-stop z termoobiegiem. To przez pierwsze 35 minut piekę udka w 180 stopniach Celsjusza pod przykryciem. Mam taką silikonową pokrywkę do zapiekania. Można też przykryć po prostu folią aluminiową, wystarczy. I po tym czasie wyjmuję naczynie, zdejmuję pokrywkę, przewracam mięso na drugą stronę, tak żeby dół znalazł się do góry, a góra do dołu. Dzięki temu mięso upiecze się równomiernie. Przykrywam sosem i cebulką. Mięso pachnie przepięknie. Dodatki zresztą też bardzo pomidorowo, lekko ostro i już widzę, że mięso jest pięknie soczyste. Naprawdę będzie wspaniale smakować. Zresztą ja znam to danie, więc wiem, że będzie dobrze smakować. Tak to wygląda. Wstawiam ponownie do pieczenia na drugi etap, tym razem niższa temperatura, 160 stopni Celsjusza i 20 minut bez przykrycia. I to w zasadzie cała moja praca. Teraz pomyślę o dodatkach. Najbardziej lubię te udka z ryżem i sałatą lub mizerią i łatwo można sobie to danie w tym zestawieniu wyobrazić. Biały ryż, zielona sałata, soczyste mięso w pomidorowym sosie. No pyszne. Dziś jednak podam z domowym chlebem na zakwasie, bo ryż jedliśmy niedawno i nie mamy na niego ochoty. Dodatki szykuję pod koniec pieczenia, tak by były gotowe równo z mięsem. Zatem wkładam chleb do tostera i niech się już opieka. Sałatę mam już umytą w lodówce. Teraz tylko tnę ją na mniejsze kawałki i przekładam do miski. Rzodkiewki również już umyte czekają w lodówce. Odcinam tylko korzonki i kroję na takie kawałki, jakie chcę mieć w sałatce. U mnie ćwiartki. Dokładam do miski. Część zachowuję na koniec. Ułożę je po prostu z wierzchu. Teraz pudełeczko skyru. To gęsty jogurt typu islandzkiego o wysokiej zawartości białka, schłodzony i lekko kwaskowy będzie tu super pasował. Odrobinka soli, mieszam, starannie osnuwając rzodkiewkę i sałatę skyrem. Dokładam resztę rzodkiewek i sałatka gotowa. W zasadzie wszystko gotowe. Mięso wyjmuję z piekarnika. Zobaczcie, jest pięknie upieczone. Sos odparował, cebulka zmiękła, a śliwki wniosły ciekawy smak i lekką słodycz do sosu. Jeśli lubicie takie sosy, to zachęcam do wypróbowania przepisu. Ja przed podaniem delikatnie mieszam tę zrumienioną cebulkę z sosem. No i można nakładać na talerze lub postawić na stole i każdy częstuje się sam. Wszystko w zasadzie gotowe. Mięso wyjęte z piekarnika, sałatka piękna i kolorowa czeka już na podanie i pieczywo też gotowe. U mnie domowy chleb żytni na zakwasie z ziarnami słonecznika i chia. Rzecz jasna można sięgnąć po dowolne ulubione pieczywo. Kromki już opieczone kroję na pół, układam na desce i można się częstować. Porcja sałaty.
Udka, trochę sosu, cebulki i śliwek. Bardzo lubię dobre pieczywo z tym prostym sosem. Jeśli zostanie, to wymuskuję chlebem talerz, no pyszne po prostu. Dokładam chleb i danie w naszej dzisiejszej wersji prezentuje się tak. Gorące, soczyste mięso ładnie odchodzi od kości i pięknie współgra z dodatkami. Nie nagrywałam tego wariantu, ale gorąco polecam spróbować tego kurczaka także z ryżem. I choć my jadamy ryż brązowy, to ten kurczak najbardziej smakuje nam jednak z białym, więc myślę, że taki bym tutaj poleciła. Spróbujcie zresztą i ocencie sami. A z uwag praktycznych, tego sosu jest dość sporo, więc u nas zwykle zostaje, mimo że nakładamy sobie sporą porcję sosu do mięsa. Ja go nie wyrzucam, jeśli zostanie, tylko przechowuję w pojemniku w lodówce, a potem tylko blenduję i dodaję następnego dnia na przykład do zupy czy do jakiegoś sosu. Sprawdza się bardzo dobrze i wnosi ciekawą nutę smakową. No i co, to chyba wszystko, co chciałam w temacie tego prostego dania powiedzieć. Bardzo polecam udka drobiowe po cygańsku lub podudzia drobiowe po cygańsku, bo jest to banalnie proste i szybkie do przygotowania dania, jak sami widzieliście, i w zabiegane dni sprawdza się naprawdę wyśmienicie z wszelkimi dodatkami. Jeśli zechcecie je odtworzyć, to wszystko precyzyjnie rozpisane, krok po kroku oraz propozycje dodatków, które sprawdziliśmy u nas w domu. Podam jak zawsze na blogu SkutecznieTV, bezpośredni link jak zawsze w informacjach pod filmem, więc zajrzyjcie, wystarczy tylko kliknąć i serdecznie do tego kliknięcia zapraszam. A teraz, jak zawsze w tym miejscu dziękuję za uwagę i za dooglądanie do końca. Przypominam o subskrybowaniu kanału oraz o wciśnięciu dzwoneczka przy przycisku subskrybuj, bo tylko ten dzwoneczek gwarantuje otrzymywanie powiadomień o kolejnych przepisach, odcinkach i inspiracjach z kanału SkutecznieTV, dzięki czemu pozostaniemy w kontakcie i nie przegapisz kolejnych przepisów, odcinków i inspiracji. Z góry za to dziękuję. Przepysznych udek drobiowych po cygańsku Wam życzę, gorących i soczystych. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i smacznego!